Life in the dream house. Oh yeah. Life in the dream house. Life in the dream house.
Wezmę to, Barbie.
Och, Ken, zupełnie jakbyś miał supermoc, która mówi ci, kiedy potrzebuje pomocy.
<laughs> Mieć supermoc, to by było coś. To właściwie jest coś. Mój Barbie zmysł brzęczy, kiedy Barbie potrzebuje supermocy swojego chłopaka. Wielka moc to również wielka odpowiedzialność. Okej, Barbie, przyjdę do ciebie punktualnie o piątej.
Dzięki, Ken.
Nie powinieneś być w pracy?
Co takiego?
Jest środek dnia, Kenusiu. Nie masz pracy?
Jeśli prawdziwy facet ma prawdziwą pracę... Tak, znajdę prawdziwą pracę.
Świetnie, zacznij od przyniesienia mi zimnego drinka. Mm, bycie mną to ciężka praca.
<laughs> Praca ratownika to świetna praca. Hej, kolego, kąpałeś się piętnaście minut temu. E, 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 nie pływamy z nożyczkami. Proszę pana, powinien pan rozważyć bardziej kryjący ubiór. Mój Barbie zmysł brzęczy. Nie! Proszę, Barbie.
Ach, dzięki, Ken, ale słoik był już otwarty. Chciałam go z powrotem zakręcić.
Pora na czary. Pokaż mi dzikość. Zrób dzióbek. Udaj zakłopotaną. Pięknie, cudnie, tak. Barbie zmysł znowu brzęczy.
Pająk!
A, a, a!
Mój bohaterze. Dzięki, Ken.
To wszystko w ramach pracy, Barbie.
A, to tylko nic ze sweterka.
System sprawny, komandorze Ken.
Pu, pa, pi, pa, pu, pu. Dziękuję, komandorze. Tutaj wszystko działa. Bez odbioru.
Rozpoczynamy odliczanie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy.
Barbie zmysł brzęczy.
Komandorze Ken, co pan wyprawia?
Barbie mnie potrzebuje!
Znowu... Miotacz podaje do pałkarza i...
Ken! Właśnie miałam obejrzeć mój ulubiony film. Smutna i romantyczna część druga.
Tak myślałem. Jestem na to gotowy.
O, Ken, jesteś taki kochany. Jakbyś znał mnie lepiej niż ja samą siebie.
Wypróbowałem wszystko. Ech, nigdy nie zdobędę prawdziwej pracy.
Hej, jest Barbie?
Aha.
Dzięki, Kenusiu. Mi, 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 mi.
Chwileczkę. Moim powołaniem jest bycie chłopakiem Barbie.
Hej, Ken! Co ty wyprawiasz? Puść mnie! O!
Tak, i to całkiem fajna praca.
A, wydaje mi się, że śledziona mi brzęczy. Nie, już pękła.